Cześć.
Cześć.
No słuchajcie, nadszedł ten dzień. Dzięki wam, drodzy patroni, zebraliśmy pełną kwotę na koparkę i dziś będziemy kopać. Co?
Szukamy Enigmy. O tym już dawno wiedzieliście. Czy to nam się uda, to dzisiaj znajdziemy odpowiedź. Także bądźcie z nami, będziemy na pewno relacjonować to wszystko na kamerę. Także bądźcie z nami, trzymajcie za nas kciuki i dziękujemy jeszcze raz za wsparcie. Oby się udało.
Dokładnie. To dzięki wam. Dzięki wam, jeśli się uda, to znajdziemy wspólnie tą enigmę. A my teraz lecimy, bo już koparka czeka. Na razie. Już mamy przygotowania do działań. Koparka przyjechała. Jak tam ryba, wszystko dobrze?
Tak, mamy dobre nastroje, dobra pogoda, także fajnie, bo wczoraj padała, a dzisiaj jest, prawdopodobnie będzie słońce, także
Dobra. No dokładnie. Dobra, mniej więcej powiedz, gdzie będziemy kopać. W którym miejscu.
nasz teren działania to jest tutaj odkrycie tej połaci ziemi. Tam mamy już zapadlisko, które właśnie wcześniej zapadło. Myśmy tam w środku już byli, od spodu.
Tylko powiedz tak, że tutaj, gdzie stoisz, jest pustka. Nie ma stropu.
Dokładnie, tak jak mówisz, w tym miejscu mamy przestrzeń, wolna przestrzeń po prostu piwnicy i tu jak odkryjemy, odkryje nam się po prostu cała połać po prostu wolnej piwnicy. No i tutaj będziemy starać się poszukać tej tajemniczej enigmy. Oby nam się udało.
Tak jest. No dokładnie. I to za tobą idzie ten cały tu obszar, gdzie jest koparka.
Tak, mamy tutaj cała przestrzeń tutaj podpiwniczonych.
Tak. No to będziemy wszystko rozkopywać. No miejmy nadzieję, że tutaj ta enigma lub części po tej enigmie będą. Tam mamy ścianę kolejną, gdzie była też kamienica. Więc trzymajcie kciuki. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Bądźcie z nami.
Działamy, działamy.
Jedziemy, działamy.
Dalej, wskakuj.
Dobra, jesteśmy tutaj od góry tej piwnicy. Wykopaliśmy to. Tak.
Mamy to miejsce.
Jak to ryba wygląda? Szybko powiedz.
Świetnie to wygląda. Mamy tą piwnicę, którą my widzieliśmy od środka.
Tak.
No i teraz można zobaczyć efekty. Świetnie to wygląda, naprawdę.
Imponująco. Zobaczymy, co jest dalej tutaj, bo jesteśmy teraz tylko...
Zobacz, jest urwany ten strop, nie? Widzisz to, co widzieliśmy tam.
Tak, tak, tak. Tak.
A mamy według zdjęć lotniczych, że tutaj gdzieś bomba niedaleko uderzyła, prawda?
Lej był. Mhm.
Bardzo duża bomba, tak.
Tak, gdzieś tam po lewej stronie była.
Tak, tak.
Mhm.
Także może to mieć też skutek tutaj, że ta kaminica się zawaliła.
Tak.
Świetne miejsce.
Zobaczymy, czy coś się nam uda tą maszynę znaleźć, chociażby część.
Ale zupełnie inaczej to wygląda tutaj od tej strony.
Całkiem inaczej. Tak.
Kurwa, to jest robota, nie?
No. Tu mamy zejście. I co? Rozkopaliśmy?
Jesteśmy na tropie, bo bardzo blisko jesteśmy. Znaleźliśmy już kable, różne lampy. Tutaj lampy służyły do odczytywania map, także prawdopodobnie jesteśmy bardzo blisko tego pomieszczenia sztabowego.
A co za tobą jest?
Za mną to jest to pomieszczenie, które już wcześniej odkryli, tak.
No to chodź jeszcze wejdziemy, zobaczysz, bo tak normalnie myśmy go nie widzieliśmy, bo tak było wejście utrudnione.
Mamy tutaj bardzo dużo elementów, mamy kable, mamy wyposażenie wojskowe, tego jest dużo, bardzo dużo. Także no i jesteśmy bliziutko, bardzo bliziutko tego.
Co tu?
Zobacz. Maska przeciwgazowa.
Weź ją do ręki, pokaż, co tu jest.
Zobacz.
I co ona mówi, że jest niebieska, tak?
No niebieska jest, wiesz, jest poświata tego niebieskiego koloru, czyli żeby nie było przewodzenia elektrostatycznego, także pomieszczenia, gdzie były radiostacje, to mogły one być z powodzeniem używane, w razie czego.
Statyczna. Mhm.
Także
Mhm. Dobra, i co?
mamy te lampy sztabowe, to są... Ich jest bardzo dużo, to chyba już jest trzecia chyba w kolei tej, która wyskoczyła, prawda?
Tak, jeszcze mamy po tym serku Bona.
No. Tak, no widać, że jedni pili alkohol, puszki oczywiście były zostawione, bo tego nikt nie dźwigał ze sobą.
Gazmaska, puszka. Mhm. Okej, tam mamy jakąś kontynuację, ale to jest zawalone, tam jest zamurowane.
Tak, ale zobacz, tutaj widać takie jakby dziury, nie? Jakby coś wybuchło i się paliło.
Tak. Jakby od pochodni.
Pochodnia albo też jakiś taki wybuch jest, nie? Bo zobacz, są jakieś takie odpryski.
Mhm. No na pewno tutaj żołnierze siedzieli w 45 roku.
Tak.
Możemy sobie tylko wyobrazić, jak tutaj pociski uderzały, to wszystko się sypało.
Tak, zobacz. To ewidentnie widać, że to jest od jakiejś lampy albo przypalone po prostu, że trzymał tutaj pochodnie albo coś takiego, nie?
Mhm.
No.
No okej, no dobra.
Dajemy czadu, bo spieszymy się.
Tak jest, lecimy. Okej.
Czas na naszą niekorzyść wpływa, bo za chwilę będzie ciemno.
No ale dobrze, że dzisiaj słońce jest.
Tak, zobacz, jakie piękne pomieszczenie małe.
A tam jest też jakiś tunelik.
Ty byłeś tutaj z nami w środku? Nie, ale widziałem filmik, więc... Aha.
Co to masz? To jest kolejna ta część?
No, następna część do...
A jest sygnowana?
Tak, jakieś tutaj napisy są, także...
Super.
Ledwo widać, ale to jest na pewno od tej skrzynki, której szukamy.
Dobra. Super. Pokaż, co tu jeszcze jest.
No tu mamy chyba jakąś doniczkę na kwiaty, ale...
Stojak na doniczkę.
To taki stojak na doniczkę, ten na kwiaty.
Próbujesz wyciągnąć?
Znaczy jeszcze nie, muszę odkopać trochę to także. No to była miska, to włożona i
Co to jest? Czy to jest jednak do miski?
służyło po prostu do mycia rąk, do twarzy.
Pokaż.
Wiadomo, że to nie było bieżącej wody, to było tylko w miskach.
Czyli o higienę dbali Niemcy. Super.
Takie wyposażenie piwnicy.
Czekaj. Okej, co masz?
Mamy tutaj bardzo ciekawą butelkę. Jeszcze tutaj widać odrobinę napisów. Za chwilę rozszyfrujemy, co to było. Butelka jest w całości, także bardzo fajny gadżet.
Fajny napis.
Takich butelek nie znajdowaliśmy tutaj, także ciekawe.
To bierzecie w rachubę całą piwnicę, czy na przykład później byście chcieli?
Ciekawe. No zobaczymy. I tam co jest? Kontynuacja jakaś, tak?
A tam jest kontynuacja i jest taka bardzo ciekawa wnęka.
Idziemy. No.
Właściwie tak jak żeśmy tutaj dużo razy kopali, nigdy takiego czegoś nie było, bo do połowy jest, właściwie pod sufit jest mur, no i tam nie wiemy, co tam dalej jest.
Jest strop.
Strop jest, no, a to się ciągnie.
Taka wnęka. Około 40 cm ściana.
No, dziwna, dziwna sprawa.
To dziwne. Dobra, idziemy dalej. Coś wychodzi ryba?
Nie.
Na razie nic.
Na razie nic.
Dobra, jesteśmy tu w wykopie.
Ale mamy część od radiostacji, nie?
Tak, no to właśnie jest super, super ciekawa sprawa, to wam potem pokażemy.
Od radia.
A teraz jest kontynuacja piwnicy dalej. Się podkopujemy. Jest dziwny taki skos. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jakieś popalone drewno. To jednak zobaczcie, co wojna zrobiła. Ale piwnica ładna, duża była. Tu jest kolejna.
It's pretty dope. Smoke it? Historical joints.
Poczekaj, bo oni chcą to nagrać.
A później ogrodźcie to, Paweł, nie? Ja będę dzwonił, no.
Dobra, dobra. Tak jest, okej.
Dziura nie ma, bo tu dziura jeszcze to wiesz.
Ale ty myślisz, że to jest przemurowane?
Tak, bo tutaj jest, trochę cegła jest dołożona.
Czyli co, tam może być kontynuacja tunelu dalej, tak? Przejścia?
Kurde, to jest tak na sztukę dołożone, to jest
Co ty mówisz?
coś tu jest nie tak.
Tak? To weź tam jeszcze pokop łopatą, zobacz.
Cześć.
Cześć!
Dzisiaj idziemy dzień drugi.
No to już dobry dzień. Słońce dzisiaj świeci, także nas przywitało bardzo fajnie. Tutaj twierdza nas przywitała faktycznie bardzo fajnie. Wczoraj było dosyć emocjonalnie.
Dokładnie. Dzisiaj zobaczymy, co będzie. Odkrywamy dalszą część piwnicy, a wy z nami. Dzięki wam mamy koparę i kopiemy to, co obiecaliśmy.
Działamy dalej.
Może ta enigma będzie, ale pół na pół. Ale no dokładnie.
Ucieka nam troszeczkę.
No ale robimy to, co postanowiliśmy. Czyli idziemy kopać. Jak tam dzisiaj? Gdzie jest wykop idzie?
W tej chwili odkrywamy następną piwnicę, także zobaczymy, jak to wygląda dalej. Mamy już tutaj ładną część odsłoniętą. Szukamy dalej następnych piwnic obok. Bardzo skomplikowane tutaj te piwnicy układ jest, także nie sądziliśmy nawet, że tak to może wyglądać. Także sprawdzamy dalej. Pogoda nam dopisuje, także działamy. Działamy. Bardzo ciekawa moneta.
Głośniej mów, co masz?
50 centimów. Nie wiem, co to jest za
Bliżej mi tutaj daj do kamery. Bliżej.
przeliczenie, ale to jest, myślałem na początku, że to jest centów, ale to nie jest chyba centów.
Yeah, tak? A z drugiej strony? Pokaż. Mhm.
To jeszcze wymaga oczywiście oczyszczenia.
Super. Jeszcze obróć na drugą stronę. Super. Fajny.
Coin. Okay, it's only in the top on the
Przed nami jest dalszy ciąg piwnicy, tylko przemurowany. Tam widać pomiędzy stropem a ścianą jest przestrzeń.
Well, there's an arch here, and I'm not sure what's happening here.
I tutaj mamy też przemurowane.
It's like a weird double thing here.
Będziemy to sprawdzać. Bardzo ciekawe.
So there might be something there.
Tak, żeby podebrać pod ścianę.
Sami widzicie, jak to wygląda. Rozkopaliśmy prawie dwie piwnice. Pełno gruzu, popalonych desek.
A tu też jest zamurówka.
Jest zamurówka kolejna. No widzę, tak, właśnie mówi, że jest...
Jest wzmocnienie stropu.
Aha, okej. Czyli mamy drugą zamurówkę w tym kierunku i tak samo tutaj. Zobaczymy, co to jest i kiedy zostało zamurowane. Ewidentnie widać, że tu było wejście i wtórnie zamurowane. I tam właśnie ryba też zauważył, że jest też właśnie podobne.
Jeszcze mieli czas na to, żeby się wycofać, tak dlatego te piwnice jeszcze są tak czysto zachowane.
No i kończymy na dziś. 2 dni ciężkiej pracy. Sami widzicie, jak to wygląda, jak poszukiwania wyglądają. Nie każda piwnica skrywa skarby, ale na sam koniec wpadł niesamowity fant w postaci niemieckiego hełmu, który nam wynagrodził całe 2 dni naszych działań. Zobaczcie, jaki ładny stan. Leżał pod ścianą na samym dnie. O, chociaż coś.
Witajcie, to już praktycznie 2 dni i koniec eksploracji. Nie było łatwo.
Jak eksplorację, niestety. Słuchajcie, no znaleźliśmy tylko jeden hełm, jakaś skrzynka po Amunicję na moździerze.
Amunicji tak, a na moździerze.
Enigmy niestety nie trafiliśmy, ale
Aczkolwiek było jakieś urządzenie radiowe, radiostacja, coś takiego. Jakieś szczątki w każdym razie były.
tak. Mhm.
Także może byliśmy blisko.
Tak. Całą piwnicę rozkopaliśmy. Spodziewaliśmy się więcej rzeczy, ale no tak wyglądają niestety poszukiwania, że nie zawsze się trafia i nie zawsze są jakieś fanty.
Dokładnie. Tak to po prostu życie wygląda poszukiwacza, że raz coś się znajduje i się cieszy, jest sukces, a po prostu czasami tego nie ma. Tutaj chcieliśmy wszystkim podziękować, którzy wspierali nas przez cały czas tej akcji, za pieniądze, za w ogóle lajkowanie, za wszystko, co nam pomogło tutaj wykonać tą akcję. Naprawdę dziękujemy z całego serca.
Kochani patroni, dokładnie ryba.
Tak.
Jeszcze raz dzięki, dzięki bardzo.
Dziękujemy i bardzo zachęcamy Was do dalszego wspierania, bo my tutaj nie kończymy oczywiście tej akcji, bo to prawdopodobnie będziemy dalej to kontynuować w różnych innych miejscach. Mamy ciekawe miejsca, ciekawe namiary, także będziemy chcieli to dalej robić.
Dokładnie. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajki, góra. Jak się nie podoba, w dół.
Krytykę też przyjmujemy.
Oczywiście. Na każdy komentarz odpisujemy, jak wiecie. Jeszcze raz.
Bądźcie z nami!
Tak jest. Trzymajcie się. Cześć.